Hej, zapraszam Cię dzisiaj na jogę, na jesienny spadek energii. Ja jestem taką osobą, że jak już za oknem zaczyna się robić trochę chłodniej i trochę szybciej zaczyna robić się ciemno, to ten spadek energii odczuwam bardzo mocno. Dzisiaj będzie nam też Drops towarzyszył, który również wraz z przybyciem jesieni upodobał sobie wspólne popołudniowe drzemki ze mną. Ale dzisiaj zamiast popołudniowej drzemki postanowiłam nagrać taki właśnie filmik. Będziemy sobie budować to flow powoli. Zaczniemy właśnie spokojnie, żeby się wczuć w nasze ciało i troszeczkę pomału budzić i wprowadzać właśnie takie bardziej energetyczne i ciepłe flow. Zaczniemy sobie od krótkiego ćwiczenia oddechowego, które troszeczkę synchronizuje nam obie półkule mózgowe. Będzie to oddech naprzemiennie przez dziurki od nosa. Czyli tak, z wdechem zatknij prawą dziurkę i zrób wdech lewą dziurką od nosa. Zatrzymaj. I teraz przyciśnij lewą dziurkę od nosa i wypuść powietrze prawą. Wdech przez prawą i teraz wydech przez lewą. Wdech przez prawą, wydech przez lewą. Wdech przez lewą, wydech przez prawą. I tak w swoim tempie.
Świetnie. I teraz z wdechem unieś ręce, spójrz na kciuki. Wdech, dłonie do serca. Wyciągnij ręce przed siebie. Prawa ręka nad lewą. Daj sobie takiego wielkiego przytulasa, przytul się tutaj, ściśnij. I wyprostuj prawą rękę, lewą rękę zegnij i wydłuż prawą część ciała, prawą rękę. Poczuj, jak się wydłuża. Świetnie, druga strona. Lewa ręka nad prawą, znowu przytulamy się. Dajemy sobie trochę ciepła, trochę czułości. I wyprostuj lewą rękę, zegnij prawą, wydłuż lewą część. Ekstra. Z wdechem jeszcze raz wyciągnij ręce. Głośny wydech przez usta, dłonie do serca. Przejdziemy do pozycji stołu. Dłonie pod ramionami, kolana pod biodrami. Super, przejdziemy teraz przez taki flow z wdechem. Wyciągnij pupę do góry, spójrz przed siebie, ściągnij łopatki. Z wydechem zaokrąglij plecy, delikatnie cofnij pośladki na pięty, przejdź do pozycji dziecka. I z wdechem znowu zaokrąglij kręg po kręgu, przejdź do stołu. I z wdechem delikatnie przesuń linię barków za linię nadgarstków, spójrz do góry. Wydech, pozycja dziecka. Wydech. I tak w swoim tempie powoli obudź cały kręgosłup. Moje wskazówki dzisiaj mogą być trochę koślawe, ale tak jak mówię, też odczuwam bardzo mocno ten spadek energii. Tylko mam nadzieję, że razem nam się uda obudzić i trochę zwiększyć witalność, zenergetyzować nasz cały system. Super. Zostań w pozycji stołu. Ja sobie tylko zdejmę bluzę, bo już czuję, że robi się ciepło. Dobrze. Zakotwicz stopy i z wydechem unieś biodra do psa z głową w dół.
Ugnij lewe kolano, dociśnij prawą piętę. I ugnij prawe kolano, dociśnij lewą piętę. I jeszcze raz. Ugnij lewe, ugnij prawe. Dociśnij obie pięty. Z wdechem unieś pięty, z wydechem odłóż je. Wdech, wydech, wdech, wydech. Z wdechem unieś się znowu. Z wydechem skręć palce w lewą stronę, tak żeby właśnie palce patrzyły w lewą stronę. I tutaj zostań, odłóż stopy, kolana mogą być ugięte. Robimy taki właśnie skręt. Cały czas patrz na swoje uda, nie podwijaj szyi. I powrót do psa z głową w dół. I druga strona, wdech, pięty do góry, wydech, skręć stopy w prawą stronę. Super, powróć do psa z głową w dół. I teraz znowu unieś pięty, ugnij kolana, spójrz na przód maty i przejdź stopami do dłoni. Wdech, wyprostuj kręgosłup, spójrz przed siebie, wydech. Z wdechem pozycja góry, leciutko ugnij kolana powoli. Daj sobie czas, unieś się. Kręg po kręgu, głowa unosi się ostatnia. Super. Otwórz wnętrza dłoni do przodu. Odciągnij barki od uszu. Poeksperymentuj z rozłożeniem ciężaru na swoich stopach, tak żeby równomiernie właśnie rozkładać ciężar. Również na palcach, nie tylko na piętach. Super. I teraz z wdechem zegnij lewe kolano i cofnij lewą stopę do tyłu. Wdech, unieś ręce.
Wyciągnij się do góry. Podwij miednicę. Silne nogi. Możesz sobie pomruczeć trochę. A teraz opleć prawą ręką swoją lewą rękę, czyli prawy łokieć pod lewy i zapleć dłonie, tak jak do pozycji orła. Pozostań tutaj, tak jak mówię, silne nogi, aktywny brzuch. I teraz z wdechem wyciągnij te ręce za siebie. Wydech. Obniż łokcie do kolana. Obniż klatkę. Wdech do góry. Wydech do przodu, na dół. Wdech. Wydech. Wdech. I wydech. Jeszcze raz. Wdech. Wydech do centrum. Odciągnij dłonie od głowy, od twarzy. Delikatnie te łokcie ściągnij na dół, barki odciągnij od uszu. I wdech, rozpleć dłonie, przejdź do wojownika drugiego, czyli lewa stopa równolegle do krótkiej krawędzi maty, prawa stopa prostopadle do lewej. Wyciągnij ręce, spójrz za prawą dłoń. Wyprostuj prawe kolano i odłóż prawą dłoń na matę. Mogą to być tylko czubki palców, mogą to być czubki palców z kciukiem albo cała dłoń na macie. Lewa ręka do góry, spójrz na lewy kciuk. Poczuj rozciąganie tyłu prawej nogi. Od prawej dłoni do czubków palców lewej tworzymy taką piękną, prostą linię.
Świetnie. Odłóż teraz lewą dłoń. Prawą stopę skieruj równolegle do lewej, czyli palce stóp patrzą na długą krawędź maty. Wdech, wyciągnij kręgosłup. Wydech, opuść klatkę. Możesz złapać za pięty, delikatnie docisnąć klatkę. Super. Teraz odłóż dłonie, zrób jeszcze raz wdech. Wyprostuj kręgosłup. Rozsuń stopy, palce na zewnątrz, pięty do środka, ugnij kolana. Dłonie przy sercu. Aktywuj nogi. Możesz się poprzechylać. Trochę wyprostować prawą nogę, lewą. Wprowadzić trochę ruchu, nawet w górnej części ciała. Świetnie, wyprostuj nogi, wyciągnij ręce na boki, ręce do góry, do serca i dostaw lewą stopę do prawej, przejdź na początek maty. Wdech, ręce w górę, spójrz na kciuki. Wydech, Uttanasana. Wdech, spójrz przed siebie, wydłuż kręgosłup. Z wydechem teraz odstaw prawą stopę. Lewe kolano ugięte, wdech, wyciągnij ręce do góry, unieś klatkę. Znowu zadbaj o to, żeby miednica była troszkę podwinięta, tak żeby brzuch był aktywny, nogi były silne. Mam nadzieję, że czujesz już trochę, że Twoje ciało się obudziło. Ja już trochę czuję, że stworzyło się ciepło.
Ok. I teraz lewy łokieć pod prawym, opleć swoją rękę, złącz dłonie, jeśli możesz. Odciągnij dłoń od twarzy. Pozostań tutaj chwilę. Spokojne oddechy, stabilne nogi, silne przede wszystkim. I z wdechem dłonie do góry i za siebie. Wydech. Klatka na dół, łokcie do kolana. Wdech. Wydech. I wdech. Wydech. Płynnie się tutaj poruszamy. Oddech nas prowadzi. Jeszcze raz wdech. I powróć do centrum. Jeszcze chwilę. Rozpleć dłonie. Wojownik drugi. Wyciągnij ręce. Spójrz przez lewą dłoń. Wyprostuj lewe kolano. Odłóż lewą dłoń na matę. Wdech. Prawa ręka do góry. Świetnie. Odłóż prawą dłoń. I znowu przejdziemy teraz do pozycji
Prasarita Padottanasany.
stopy równolegle do krótkich krawędzi maty. Ja się odwrócę, żeby nie być tyłem. Dobrze. Wydech. Na dół klatka. Wdech, spójrz przed siebie, wyciągnij kręgosłup.
I znowu rozsuń stopy, palce na zewnątrz, pięty do środka. Wdech, klatka do góry, ręce do serca. Chwilę statycznie pozostań. Długi wdech. Kieruj powietrze w dół do brzucha, do przepony. I długi wydech. Jeszcze dwa takie świadome oddechy tutaj. Mam nadzieję, że czujesz, że Twoje ciało jest tutaj bardzo silne, zakorzenione. Ja czuję, jak mi drżą już tutaj mięśnie nóg, ale to dobrze, budzimy się, budzimy. Dzisiaj nie ma drzemki. Wydech, wyprostuj kolana, wyciągnij ręce. Wdech, ręce do góry. Do serca. I przejdź na początek maty. Znowu wdech, ręce w górę. Wydech, skłon. I wdech. Wyprostuj kręgosłup, wyciągnij się. Wydech, lewa stopa do tyłu. Tym razem lewe kolano odłóż na matę. Odłóż lewą stopę. Z wdechem unieś ręce. Dociśnij biodra. Wydech, ugnij łokcie i jeszcze mocniej wyciągnij się do tyłu. I teraz z wdechem tak jakby zagarnij całą przestrzeń przed sobą. I wydech, ugnij łokcie, wyciągnij się do tyłu. Wdech. Wydech. Wdech do przodu. Sięgaj mocno przed siebie. Wydech. Jeszcze raz wdech. I wydech. Ugnij łokcie. Wyciągnij się. Otwórz serce. Świetnie. Odłóż dłonie na matę. Dociśnij lekko biodra. I z wydechem wyprostuj prawe kolano. I delikatnie skłoń się do prawej nogi. Poczuj rozciąganie.
Pozostań chwilę tutaj statycznie, podociskaj, ale z wyczuciem. Świetnie, ugnij prawe kolano, wyciągnij się jeszcze raz do przodu. Tak. Unieś lewe kolano i dostaw lewą stopę do prawej. Wydech, skłon do dołu. Wdech, pozycja góry, unieś się. Tak. Wdech, ręce do góry. Spleć dłonie w koszyczek. Ręce do góry. I teraz wydłuż prawą część ciała, wyginając się w taki łuk, jakby sięgając dłońmi w lewą stronę. Stopy stabilnie na macie. Nie skręcaj bioder w żadną stronę, tak żeby były równolegle do krótkiej krawędzi. I wdech do góry. Wydech teraz w prawą stronę. Sięgaj w prawą. Wydłużaj lewą część. I wdech do góry, do centrum. Wydech Uttanasana, czyli skłon. I odstaw teraz prawą stopę do tyłu, prawe kolano na matę. Wdech. Wdech do góry. Wydech, ugnij łokcie, otwórz klatkę. Dłonie również są tutaj aktywne, czyli wyciągamy te palce, rozszerzamy palce. Wdech, zagarnij przestrzeń przed sobą, złącz dłonie, wydech, otwórz serce, odchyl się do tyłu, plecy w lekki łuk, wdech, wydech i wdech, wydech, wdech, A wydech ostatni raz. Wdech. Wydech. Świetnie, odłóż dłonie i wyprostuj lewe kolano. Czubki palców lewej stopy do góry, jeśli to możliwe. Jeśli nie, to na spokojnie może być ta stopa luźna. Możesz nawet ugiąć lewe kolano. Delikatnie skłoń się do lewej nogi. Dropsik przyszedł zaczepiać, więc to znaczy, że chyba niedługo będziemy kończyć tę sekwencję. <laughs> Dobrze, teraz ugnij lewe kolano. Jeszcze raz dociśnij biodra. Unieś prawe kolano i prawa stopa do lewej. Drops już też czuje energię. Świetnie, puść tutaj dłonie, puść szyję, puść plecy. Wdech głęboki. Wydech. Świetnie, usiądź teraz w centrum maty. Wyciągnij nogi. Pośladki równo dociskają do maty. Ugnij lewe kolano. Przyciągnij stopę do miednicy. I teraz opleć prawą dłonią swoje kolano, skręć się do tyłu, odłóż lewą stopę przy pośladkach, spójrz za lewy bark. Świetnie, druga strona, czyli prawe kolano i prawa stopa do miednicy. Opleć lewą ręką prawe kolano. Spójrz za prawy bark. Super, przyciągnij teraz obie stopy do miednicy, rozszerz kolana na zewnątrz. Możesz złapać duże paluchy swoich stóp. Wyciągnij czubek głowy i wydech, pochyl się. Jeśli to możliwe, możesz delikatnie łokciami odpychać kolana, tak żeby otwierać biodra.
Nie zostaniemy tutaj zbyt długo, ale mam nadzieję, że czujesz trochę większy przypływ energii albo po prostu, że była to dla Ciebie fajna alternatywa spędzenia dzisiaj czasu. Jeśli tak, to koniecznie daj mi znać. Jeśli nie, to też daj mi znać. Mam nadzieję do zobaczenia w kolejnych filmikach. Obiecałam dropsa, ale dropsa było dzisiaj mało. Mam nadzieję, że w następnych filmikach będzie go więcej. Trzymaj się ciepło, szczególnie w te coraz bardziej chłodne, jesienne wieczory. Namaste.